Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w, w kolejnej rozkminie. Tym razem będę wrzucał chleb do pieca. Pierwszy wózek. Dzisiaj sobie pomówimy o, o finansach. O finansach, bo lubicie ten temat, czyli ile wydaję na życie w Londynie, no z moją żoną, nie? Ile tam takie małżeństwo traci pieniędzy. Oczywiście każdy żyje inaczej. Każdy ma inne potrzeby, każdy wydaje pieniądze inaczej. Jeden wydaje więcej, bo chce, drugi oszczędza, trzeci, trzeci je w Harrodsie, tylko się ubiera w Harrodsie, w, w ekskluzywnych markach, bo go na to stać. I dobrze, ja żyję sobie normalnie, na luzie, bez stresu. I moi drodzy, powiem Wam, że u mnie, u mnie w domu jedzenia się nie wyrzuca. Nie marnuję jedzenia. Kiedyś marnowało się to jedzenie. Kupowałem tych, tych wędlin, wędlin, tego wszystkiego i później nie byłem w stanie po prostu tego zjeść z moją żoną i dużo się wywalało. Teraz, teraz po prostu kupuję tyle, tyle ile potrzebuję i nie więcej. I nie więcej, moi drodzy. Zakupy robię czasami w Tesco, ale jak już idę na większe zakupy, jak kupuję na przykład mięso, wędliny, kiełbasy, yy, no po prostu polskie, polskie specjały, polskie wędliny, polskie kiełbasy, powtórzę się, bo, bo angielskie no niestety no nie smakują mi. Nie smakują, nie przypadły mi do, do gustu. Czasami jak jestem w jakimś markecie, kupię jakiś włoski wyrób, włoską kiełbasę, czy tam jakieś inne, inne artykuły spożywcze. Najczęściej robię zakupy w polskim sklepie, który znajduje się w dzielnicy Wembley. Znajduje się na Wembley, w Wembley, jak zwał, tak zwał. Tam kupuję mięso, jak i wędliny, no wszystko po prostu. Wpadam tam do sklepu, na przykład w środę, lub moja żona to robi i staram się zakupić tak na siedem dni. siedem dni. I tam jest wszystko. Od mięsa, ziemniaków, yy, można powiedzieć, no wszystko, wszystko. Zapełniam lodówę i na siedem, lodówę i zamrażalnik i na siedem dni mam spokój. Koszty. Koszty, moi drodzy. Na mięso, czyli schabowe, karkówki, yy, żeberka. Ja jestem mięsożercą. Ja muszę na obiad zjeść mięso.
Nie, nie żywię się. Oczywiście mięso, jakaś kasza, do tego ziemniaczki, zupka. Lubię zjeść, co widać, nie? Lubię zjeść, lubię zjeść dobrze. I najczęściej na takie zakupy wydaję około stu funtów. stu funtów na siedem dni. Tam jest mięso, wszystko jest. Wszystko jest, moi drodzy. To policzmy sobie razy cztery, czyli cztery tygodnie. To będzie czterysta funtów. To będzie czterysta funtów, moi drodzy, i tam mam w tym obiady i wszystko, czego zapragnę. Dużo, mało. Powtórzę, każdy sobie żyje inaczej, każdy robi zakupy gdzie chce, każdy wydaje inne kwoty. Ja mówię, jak ja to robię, ile ja tracę. Stówka. Stówka pęka, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, sto dziesięć funtów. No różnie, ale tak już zaokrąglę do tych stu funtów. Niech będzie to sto, bo najczęściej tracę około stówy. Około stówy. I do tego, moi drodzy, z dwa trzy razy w miesiącu nie chce mi się gotować. Jak wstaję po nocce, czasami mam taki kryzys, że no nic mi się nie chce, nie? No to zamawiam sobie najczęściej obiad z polskiej restauracji. I taki obiad na dwie osoby z polskiej restauracji, dwa, dwudaniowy, kosztuje dokładnie trzydzieści funtów. trzydzieści funtów to jest danie dnia, zawsze zamawiam i yy, praktycznie nie wiem, co do mnie przyjdzie. Po prostu danie dnia, danie dnia, nie? I nie sprawdzam to, bo musisz do lokalu zadzwonić, mi się nie chce, ale najczęściej yy, mam wybraną restaurację, którą, w której lubię jeść. Czasami do niej chodzę, czasami nie, ale w większości zamawiam. No to doliczmy sobie, doliczmy sobie, moi drodzy, poczekajcie chwilkę. No doliczmy sobie tak kolejną stówę. Kolejną stówkę, bo to razy trzy to będzie dziewięćdziesiąt, jakieś tam napoje do tego, do tego obiadku, no to będzie, będzie stówka. Czyli można powiedzieć, że miesięcznie, miesięcznie na jedzenie i tam z wyjściem do restauracji też liczę. Jak nie zamawiam, to sobie idę gdzieś z żoną coś zjeść. No liczmy pięćset funtów. pięćset funtów, moi drodzy, miesięcznie. Oczywiście plus minus. Czasami jest więcej, czasami jest mniej. Ale zazwyczaj zamykam się w pięćset parę funtów miesięcznie. Powiedzmy pięćset, niech będzie te pięćset. Wynajem mieszkania. Wynajem mieszkania w Londynie jest bardzo drogi. Przepraszam, że, że kamera może delikatnie drgać pod uderzeń. Mieszkania, wynajem mieszkań w Londynie jest strasznie drogi. Bardzo drogi, można powiedzieć. Mi się przyfarciło i płacę Yy, czynsz. I tam mam wszystko wliczone. Wszystko wliczone. Płacę tysiąc pięćset funtów za to mieszkanie. To jest one bedroom, kuchnia, yy, pokój z ano-, z aneks-, a z aneksem kuchennym. Można powiedzieć, tak jak teraz się robi, że jest kuchnia w pokoju. Nie rozumiem tego, nie lubię takiego czegoś, ale taka jest moda teraz, nie? No i wiadomo, pokój dzienny, łazienka, normalne mieszkanko takie zwyczajne na dwie osoby w zupełności wystarcza. Płacę za nie tysiąc pięćset funtów. Podobne mieszkania, podobne mieszkania są droższe, tańsze, zależy gdzie chcesz mieszkać w Londynie. Momencik. Ja mieszkam nie do końca w takiej tań-, taniej dzielnicy, bo w Londynie już nie ma tanio. Nie ma tanio, mieszkania zamiast ceny iść w dół, to ceny, moi drodzy, idą do góry. Wszystkiego, jedzenia, wszystkiego. Że można powiedzieć, można powiedzieć, powiedzmy, że dodam stówę. Dodam stówę, bo czasami coś tam kupię, gdzieś tam wyjdę z żoną dodatkowo i czasami ta stówa więcej pęknie. Powiedzmy, tracę, tracę na wynajem mieszkania, na jedzenie dwa tysiące sto funtów miesięcznie, powiedzmy. Tak tracę. Czy to dużo, czy mało? Nie mnie oceniać. Dla mnie jest ok. Dla mnie, moi drodzy, jest ok. Nie narzekam. Jak nie będzie mnie stać na życie w Londynie, to po prostu się wyprowadzę. dwa tysiące sto, około dwa tysiące sto funtów tracę na życie miesięcznie razem z wynajmem. Piszcie, moi drodzy, ile wy wytracicie, ile wytracicie na wynajem, na, na mieszkania. A jak ktoś będzie chciał pisać komentarz, JaReK, weź kredyt. Nie, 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 nie biorę kredytu. Macie napisane, dlaczego tego kredytu nie biorę. Moi drodzy widzowie, jest taki odcinek, nie? Dlaczego kredytu nie biorę, już nie będę do tego wracał. Dużo, dla jednych dużo, dla drugich mało. Ja żyję skromnie, normalnie można powiedzieć. Nie żałuję sobie niczego. Naprawdę. Lubię zjeść. Ograniczam fast food, jak mówiłem, już nie zamawiam fast foodów, tylko zamawiam sobie normalny polski obiad z polskiej restauracji. Dlaczego, JaReK, robisz zakupy w polskiej, w polskim sklepie? Słuchajcie. Nie wiem, czy ktoś z Was próbował angielskich wędlin. Po prostu mi one nie smakują. Dla mnie są mało aromatyczne i mają mało smaku w sobie. Chociaż każdy ma różne gusta, każdemu smakuje co innego. Ja mówię o sobie, żebyście pamiętali, co mi smakuje, co nie. No i te angielskie wędliny, te angielskie jedzenie naprawdę nie za bardzo mi smakuje. Staram się jeść zdrowo, w miarę normalne polskie obiady.
U mnie króluje polska kuchnia. Kiedyś, moi drodzy widzowie, miałem, yy, po prostu kupowałem sobie Hello Fresh. Taka firma, przychodzi ci box i tam masz obiadki na tydzień. No już wy-, chyba miałem to półtora roku, już wyczerpałem cały asortyment, całe menu i po prostu mi się to znudziło i wróciłem do normalnych zakupów, czyli, czyli robię sobie zakupy normalnie w polskim sklepie. Jak widzieliście, czasami po mięso skoczę do Tesco, ale rzadko. Fajny sklepik jest na Wembley, polecam. Nie powiem nazwy, bo, bo nikt mi za to nie zapłacił. A za darmo to, to wiadomo, za darmo boli gardło, nie? <laughs> No i tak to wygląda. Na komunikację miejską nie wydaję w ogóle. Trzeba też powiedzieć, że komunikacja miejska jest droga, nie wydaję w ogóle. Jeżdżę skuterem, powiem Wam szczerze, i na dwa tygodnie kosztuje mi może dziewięć funtów mój skuter, tankowanie go paliwkiem. Moja żona pracuje blisko, więc chodzi sobie do pracy na piechotę i pełen luz, moi drodzy widzowie. Dlatego warto mieć w Londynie jakiś transport, najlepszy rower i skuter. Kto mieszka w wielkim mieście, to wie. No mówię, skuter, rower najlepszy. Odradzam auto w Londynie, bo tylko wydatki. No i plus co tam płacę? Paliwo, mówię, dziesięć funtów max na dwa tygodnie. Do tego ubezpieczenie czterysta parę funtów na rok. I do tego road tax, czyli podatek drogowy, który tutaj się płaci osobno, dwadzieścia dwa funty na rok. Czyli tam czterysta dwadzieścia trzy funty na rok plus to paliwko. Naprawdę to nie jest, nie jest dużo. Jestem niezależny, nie muszę się tuc w tym metrze, a coraz cze-, częściej są strajki. Ostatnio byłem na Richmond u kolegi, moi drodzy widzowie, i musiałem wracać rowerem. A wziąłem sobie ten rower elektryczny i z Richmond dojechałem do Ealing i z Ealing autobusem do chałupy. I naprawdę nie, nie korzystam z komunikacji miejskiej. Żar-, rzadko, rzadko. Zdarza się, ale niezbyt często. Przejazd autobusem kosztuje chyba funta siedemdziesiąt pięć. Jak się nie mylę. Jest drogo, powiem wam, drogo i te wagoniki w tym metrze są takie stare, naprawdę, że... No ale Londyn. Londyn i za to się płaci.
Kiedyś, jak tutaj przyjechałem, oczywiście z żoną chcieliśmy sobie wszystko zwiedzić, no to jeździliśmy tym metrem, traciliśmy więcej pieniążków, więcej pieniędzy traciliśmy na, na komunikację miejską, nie? Bo się jeździło, się zwiedzało, no człowiek był ciekawy tego Londynu. A teraz już praktycznie prawie wszędzie byłem. Jak gdzieś jedziemy, to jedziemy sobie nad morze, jak jest ciepło. Jedziemy sobie do centrum, coś zjeść, pospacerować naprawdę. Co weekend jakieś tam wycieczki krótkie sobie robimy. Spa- spędzamy wolny czas aktywnie. Oczywiście jak nie pada deszcz, bo jak pada deszcz, to ja nigdzie nie wychodzę. Nie łażę po deszczu, bo mi się nie chce. Ostatni, ostatni weekend nie był deszczowy, ale pracowałem, a wolny miałem poniedziałek i wtorek, więc padał deszcz. Padał deszcz i nic nie zrobiłem. Dzięki za komentarz. Yy, nie wiem, czy to był, to był jakiś, jakiś facet mi napisał komentarz. Serdecznie ci dziękuję, kolego. Yy, po prostu wywiercę sobie dziurę w ramie i przełożę tą baterię, bo faktycznie będzie padał deszcz, to mi zaleje tą baterię, bo ona jest odwrócona do góry nogami. Po prostu wywiercę sobie dziurę, wkręcę śrubę i będzie dobrze. I poprawię sobie ten rower elektryczny, bo druciarstwo, druciarstwo tam poszło na maksa. Że jeżeli chcecie żyć w Londynie, ja mieszkam sobie z żoną, no to ja płacę dwa tysiące sto funtów z wszystkim. Z, z wszystkim mieszkanie niezbyt jest drogie, niezbyt drogo płacę, bo mam wliczone, wliczony czynsz, nie? Czynsz, prąd, czynsz, no council tax, internet, prąd, gaz, wszystko jest wliczone, nie? Ale ostatnie mi czasy czynsz mi podwyższyli o dwie stówy, nie? Jak ten gaz, prąd poszedł w górę, no to i czynsz też poszedł mi w górę, bo wiadomo, takie czasy, wszystko droższe. Czy płacę dużo, czy mało, dla mnie jest ok, naprawdę. Naprawdę, w Londynie czuję się komfortowo, nie brakuje mi nic, żyję sobie normalnie i dla mnie, dla mnie jest ok. Powtórzę jeszcze raz, dwa tysiące sto funtów miesięcznie na dwie osoby, naprawdę. Powtórzę, czy dużo, czy mało. Piszcie w komentarzach, czy dużo, czy mało, nie? Oczywiście nie porównu-, nie porównujcie z Polską, bo w Polsce są inne zarobki, ja zarabiam tutaj inaczej, moja żona zarabia inaczej. No, to, to tak by było, jakbym płacił dwa tysiące sto złotych w Polsce. Naprawdę, tak sobie obliczyłem, nie? Jakbym dwa tysiące sto złotych w, w Polsce płacił za, za to wszystko. A w Polsce jest bardzo drogo.
Jedzenie praktycznie jest takie same ceny jak tutaj. Naprawdę mówię Wam, nie ma co się co tego ukrywać. Będzie coraz drożej. Tutaj ceny stanęły. Tutaj już ceny stanęły. Nie widzę, żeby drożały, bo jeszcze dwa trzy miesiące temu to co chodziłem do sklepu, to ceny były inne, coraz wyższe. Teraz już tak to się normuje. Już człowiek do tych chorych cen się przyzwyczaił, bo naprawdę niektóre produkty, produkty tak poszły w górę, że, że masakra. Kilogram z, kawał, kilogram z kawałkiem żeberek wieprzowych, dycha. dziesięć funtów zapłaciłem ostatnio. W sklepie mięsnym, polskim. No ale najczęściej mięso, takie rzeczy kupuje moja małżonka, ja resztę dokupuję po prostu tak, żeby po prostu, po prostu tak, żeby nie wyrzucać jedzenia. Nie wyrzucajcie jedzenia, obliczcie sobie, ile tam potrzeba, bo masakra, tyle wyrzucałem tych kiełbas, a że tutaj za winklem koło mojej chaty miałem znajomego lisa z rodziną i lisom dawałem tam kiełbasy, co mi zostały, wędliny, rzucałem tam i one sobie po prostu to zjadały, nie? Ale tak jak mówię, no, czy drogo, czy tanio, mam, na, mam nadzieję, że interesujący był odcinek, bo zawsze jak się mówi o pieniądzach, to no to ludzie lubią takie tematy, nie? Lubią zaglądać do portfela, ale tak to jest, to jest takie ludzkie. Ja po prostu nie lubię zaglądać do portfela, ale jak prowadzę na przykład transmisję na żywo, to bardzo dużo pytań jest: Jarek, ile wy tam zarabiata, ile płacisz za chatę? No to teraz proszę nie zadawać mi takich pytań, wszystko dzisiaj Wam powiedziałem. I tam nie liczę, jak lecę do Polski, żadnych tam wycieczek. Oczywiście to jest dodatkowe, po prostu Wam powiedziałem, ile tracę na życie. Moi drodzy, życzę, życzę Wam wszystkiego dobrego, szczęścia, trzeba się napić. Żywiec Zdrój, bez cukru, woda z posmakiem cytrynki. Bardzo smaczna, polecam. Życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrowia przede wszystkim, bo jak jest zdrowie i siła i chęć do pracy, no to naprawdę jest wszystko ok. Zawsze, jeżeli coś jest nie tak, idzie coś nie tak, to pomyśl, że inni naprawdę mają przekichane, a ty, jeżeli masz zdrowie, siłę do pracy, możesz iść, zarabiać pieniądze, możesz pracować, jesteś silny, zdrowy, to jest najważniejsze. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, subskrybuj, zostaw łapkę w górę, ślad po sobie w postaci komentarza i zapraszam Cię, mój drogi widzu, na kolejne rozkminy przy bagiecie i nie tylko. Cześć!